Siema, witam w kolejnym odcinku z Kidowic. Dawno nie było odcinka z Kidowic. Dawno? No, jakiś czas temu nie było odcinka z Kidowic. Jak widzicie po tytule, robimy pomieszczenie takie dla wila-, o, dla villagerów. Robimy pomieszczenie dla villagerów. Yy, robimy pomieszczenie dla villagerów, ponieważ jak widzicie, monet mi trochę ubyło tutaj. A to jest przez, przez to, że kupiłem jajo villagera. Oczywiście trzeba będzie zrobić rozmnażarkę, no nie? Mogę nawet zrobić tego poradnik w sumie, jak zrobić rozmnażarkę kiedyś. Mógłbym zrobić. Yy, hmm. I tak to się... Hmm, gdzie by mogło być? Gdzie by mogło być? Może tu gdzieś? Albo tu? A gdyby tak tu? Tak ściąć te drzewa i wsadzić tutaj ten? W sumie chyba fajnie by się wchodziło, no nie? Tak by się wchodziło tu, tak, tak. I tu się wbija, no nie? Dobra, tylko trzeba to zniszczyć, drzewko. Ściąć trzeba. No, nagrywam to jakby wtedy, kiedy... Kurczę, dziesięć subów jakieś pół godziny wbiło, ja pierdolę. Ja nie wiedziałem, że shortsy są takie broken. Jak ktoś ma kanał, to naprawdę, naprawdę wam mówię, shortsy są mega O P, kurczę. Rano miałem jakieś trzydzieści cztery suby. Wrzuciłem dwa shorty i mam czterdzieści cztery. Co jest grane w ogóle, to ja nie wiem. Po co ja tu przyszedłem? A, żeby drewno odłożyć. Dobra. Mm, to. Jeszcze wam pokażę, że ten, że poszerzyłem farmę. No tu mogę pokazać. Melonów. Tam poszerzyłem dalej. Ja nie, do, nie zrobiłem tej ściany, bo będę ją dalej poszerzać, no nie? Nie wiem, czy zrobię z tego odcinek, czy nie. Tam też oczywiście. Tam się zrespił jakiś mob? Czy mi się tylko zdaje? Nie. Myślałem, że się mob zrespił. Wow. Jadymy. No i też udało mi się na te melony zdobyć ee, efi-, nie efficiency. Silk Touch. Udało mi się zdobyć. No. Dobra. To pomyślmy jeszcze raz. Idziemy tędy. Idziemy sobie, tu skręcamy, pyk. I tu ogólnie mamy chałupę. Bo to, to będzie tak jakby taka, taki domeczek. Taki domeczek będzie i sobie do cegły. Tak, dobra. Albo... O, wiem, a gdyby tak zrobić ten domek w nawiązaniu do... A nie, dobra, robimy ten domek. Tak. To. Bierzemy to, bierzemy to. Dobra, może być.
Wiem właśnie, że dzisiaj nie wbiję, nie wbiję dwa odcinki, a robiłem, robię zazwyczaj dwa odcinki w jeden dzień w weekendy. To z powodów prywatnych oraz dlatego, że nie wyrobiłem się z robieniem odcinka na zapas, w związku z tym, że były Igrzyska Śmierci u Willo. Napiszcie widzowie w komentarzach, czy ten, czy byliście na tych Igrzyskach Śmierci. A ty giniesz. Dobra. W którym miejscu? To już crafting postawię. A dobra, zabiję go i tak nie ma jak zrobić mikstury. Nie będę go trzymać i tak zniknie po jakimś czasie. Dobra, okej. Tu crafting już postawiony. Mhm. Robimy rogi. Lepiej rogi byłoby zrobić. Okej, tutaj dwa może być. Yy, wyjście będzie takim myczkiem, papryczkiem. Dobra, raz, dwa, trzy. Mhm. Poczekajcie, myślę, myślę. Okej. Dobra. To teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Czyli jak zrobię siedem, to będzie raz, dwa, trzy. Dobra, raz, dwa, trzy, pyk, pyk, pyk. Okej, okej. Dobra. Yy, o nie, no nie gadaj, to, to, to trzeba będzie ściąć. Myślę, że się obejdzie bez tego. No, zetnij to. Dobra. Skacz. Sięgnij. Sięgaj. Jest. O ty. Pip, pip. Dobra. Gdzieś tutaj. Okej, może być. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Okej, okay. Trzeba teraz to zniszczyć. Dobra, robimy taki myk. Raz, dwa, cztery. Dobra, mogło być.
Jestem pod... Kurczę, myślę. Dobra, tak, tak będzie, to tak będzie, tak, tak. Okej. Okej. Dobra, no spoko. O ty, o ja pier... Ja nie mogę. Dobra. I pyk, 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 pyk. No i oczywiście w związku z tym, że wbiliście ponad czterdzieści subów, to tak jak mówiłem na filmie na rapach, na który oczywiście was wszystkich zapraszam. Na film na rapach yy, z Box P V P, no. Yy, będzie odcinek pewien ciekawy. Podałem już podpowiedź na filmie. Czy podać ją jeszcze raz? Chyba można by. <coughs> Kurczaczki. Pyk. Jep, jep, pyk. Okej, okej. Dobra. To jest ogólnie tak. Yy, to trzeba by zniszczyć. Zrobimy inaczej to. A nie, nie mam. Kurczę, trzeba wracać. Hmm, co ja miałem? O. Op. Op, op. A, właśnie. Zapomniałem. Bo tak ładnie wygląda według mnie. Nie wiem, mi się na razie podoba. Możecie napisać na etapie końcowym, yy, jak, czy wam się podoba, no nie? Widzowie. Dobra, tu nie robimy. Okej. O, druga sadzonka. Dobra, chodźmy za, za, z, zasadzić to, no nie? Jeszcze jedna, co jest? Pyk jedna. Pyk druga. Pyk trzecia. I pyk. Pyk. No giń! No giń! Dobra, giń.
Co jeden G, cztery, dobra. Pyk, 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 pyk. Siup, siup. Dobra, przenieśmy to może bardziej na środek. E, jaka będzie podłoga? Kurczę, no i super. Żebym nie wziął tego. Dobra, podłoga, podłoga. Wiem jaka będzie. Tylko pytanie, czy ja mam to? U siebie w domku? Znaczy nie w domu. O, jest, jak ładnie. Pyk. A właśnie. Andezy też wezmę, bo andezy to pewnie już wiecie, widzowie, że praktycznie każdej budowli jako podłoga służy. Bo będzie większość villagerów pod ziemią, no nie? Ja mam ogólnie taki zarys tego, tej budowli, że yy, będą schody w dół na samym środku, no nie? Na samym środku będą schody w dół. A dobra, nie, tutaj bez okna. Tu na środku będzie stał, albo tu w rogu może też stać villager. Nie wiem. Wiem, jak to zrobimy. Wiem, jak to zrobimy. Tu gdzieś będzie stał villager yy, z mendingiem. Będzie stał villager z mendingiem i ogólnie to... No będzie stał villager z mendingiem, no nie? A schody będą prowadzić w dół. Już mam pomysł, że dla jeden do farmy villagerów jakby. Jedne schody, a drugie do... Drugie do czego? Do... Znaczy nie, będą jedne schody. Po prostu pierwsze jak się schodzi po schodach będzie do, do farmy tych, do farmy villagerów będzie pierwsze, no nie? A potem będzie do... <coughs> do innych villagerów potrzebnych, no nie? I myślę, że przydałoby się zrobić też połączenie z magazynem, no nie? Żeby się mogło mega przydać. Kurczę, nie mam łopaty, sorry widzowie. Albo zrobię sobie łopatę, gdzie? Albo ja zniszczyłem crafting, no tak. Dobra, już postawię tutaj pyk, pyk. Yy, żelazo. Pyk. Dobra. No i od razu szybciej się kopie. Ja też chyba to podzielę na parę odcinków, no nie? No bo to jednak dużo roboty jest z tym. Chociaż zobaczę się. Zobaczę się, jak długo to zajmie, no nie? Jak to zajmie jakoś mega długo, no to będzie lipa, no nie? Dobra, zrobiłem wam cięcie, widzowie. Tak po prostu, no nie? I robię dach, no nie? Robimy daszek. O Jezu. Ale mnie bierze. O kurde. Pyk. Dobra. Robimy dach. Okej. Pyk.
I cztery, pięć, dobra, sześć nawet. Nie, nie starczy, za mało tego zrobiłem jednak. Ewidentnie za mało tego sobie zrobiłem. Dobra, pyk, pyk. Dobra, okej. No. Hop, hop, hop. Dobra. Jeszcze raz wam dziękuję oczywiście widzowie za wbicie takiej ilości subów. Dla mnie to naprawdę jest no, aż miło na sercu, no nie? Oczywiście piszcie komentarze. Na razie dopóki nie, nie ma tak dużo widzów i nie ma tak dużo komentarzy, to ten, znaczy <laughs> też widzów nie, nie będzie za dużo, no nie? Tak pewnie z rok będę, z rok albo pół roku pewnie będzie tysiąc, no nie? Subów. O nie! Tego obstawiam. No i tak swoją drogą, to na ten moment jak nagrywam, to, to zostało jeszcze sześć subów do pierwszego live'a z Kuzynowa, no nie? Więc subskrybujcie, jak możecie, jak chcecie. Dobra, to już zrobiłem, to mogę to zrobić pyk. Dobra, pyk. Siup, siup, hopsa. No. Nie, no dwadzieścia nie starczy, co ty gadasz? Nie ma szans, że dwadzieścia starczy. I właśnie, przecież możliwe, że... Możliwe, że ten, że w magazynie mamy przecież schody. Ja nie mogę, jakby się pewnie widzowie teraz śmiejecie, bo sobie pewnie cofnie, cofnęliście do momentu, w którym... W którymś to ten... W którymś to... Mm, patrzyłem i... No, nie wziąłem. Ale dobra, też tych schodów nie ma jakoś dużo, to bez przesady. I, i jak ja tych schodów nie wziąłem? Bo mi się wydaje, że ja ich nie wziąłem. Dobra, wziąłem. Drewno wezmę też. Hop. Jedziemy. Robimy daszek. Hopsa, hopsa, hopsa. Dobra. Pyk. Pyk, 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 pyk. Hop, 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 hop.
A, ładnie, idealnie nawet wyjdzie. Fajnie. A no bo ja zrobiłem inną szerokość, okej. No też dobrze, że zrobiłem inną szerokość, no nie? Dobra. Hop. A, no i jeśli byliście na tym, na Igrzyskach Śmierci Willow, no to powiem wam, że dzisiaj no zginęło mi się niefortunnie na tych igrzyskach niestety. Miałem chyba ze dwie sztabki netherite'u, bo był event, że trzeba przynieść sztabkę netherite'u na spawn. No i ja poszedłem na spawn. Ja nie wiem, gdzie, gdzie to mam przynieść, no nie? Ja, ja dalej nie wiem, gdzie ja to miałem przynieść, no nie? Gdzie dokładnie miałem to przynieść. Dlatego patrzę dokładnie na kordy sobie. Bo jestem zajęty kordami swoimi i tymi, co się wyświetlają na czerwono na ekranie. Kto był, ten wie, że na czerwono się wyświetlały. No i nagle patrzę, a mi ktoś, kurczę, mi, mi coś z serca yy, znikają, no nie? No i jakby gościu mi za... To był chyba X Todo, on jest chyba youtuberem, no nie? Poprawcie mnie jak ten, jak on nie jest youtuberem, ale wydaje, coś mi się kojarzy, że on jest chyba youtuberem. Yy, on jest właśnie chyba youtuberem i właśnie on mnie zabił. No i on mi zadał chyba z dwa kryty, kiedy ja się yy, dopiero skapłem, o co chodzi, no nie? On pewnie miał mega bekę, że takiego łatw łatwego killa zdobył, no nie? Nawet refa nie zdążyłem zjeść. No troszkę szkoda, no nie? Też się oczywiście nie usprawiedliwiam tym, że mnie zaskoczył, no nie? No bo oczywiście, no, gdybym miał jakiegokolwiek skilla w P V P, to bym go pokonał. Może bym go pokonał, bo on też jest youtuberem, to ma mega doświadczenie na pewno. Dobra. Teraz... Jak to było? Ja wam teraz też pokażę taki fajny design na dach. Właśnie. Jeśli w ogóle dobrze to zrobię. Nie no, myślę, że dobrze będzie. Bez przesady. Mhm. Jak to było? Okej, pamiętam już, jak to było chyba. Mam nadzieję, że dobrze pamiętam. Dobra, patrzcie. Tu tak. Teraz tu tak. Aha, dobrze to robię. Najprawdopodobniej dobrze to robię. Dobra, patrzcie to. Pato. Pyk. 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 Hop. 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 Ja wam pokażę zaraz efekt końcowy normalnie, jak to ładnie wy wygląda normalnie, no nie? Jezu, ale myślę, że to gracz. Znaczy i tak się muszę, w sumie nie muszę gracza bać. Jakiegokolwiek. Bo i tak mam wyłączony P V P, no nie? To jest mega fajne na tym serwie, no nie? No bo Jezus Maria, ja się tu nie będę bić, to nie jest serwer do bicia się. Tylko żeby sobie fajnie pograć, no nie? Ja to sobie też content mogę zrobić pod odcinek.
Więc no, nie zabijajcie ludzi, jak się tak budują, no nie? Okej, jak was sami zaatakują, to jeszcze dobra. Ale tak ogólnie, no to na, na survivalu to... Przeważnie, że tu killów nawet nie ma. Co? W ogóle napiszcie w komentarzu, czy na Kidowicach będzie... Wiem, że będzie na pewno topka z tego. Musi być, z pewnością będzie topka na, na box P V P na Kidowicach. O, bym zrobił schody, a to nie te schody. A dobrze, że nie zrobiłem. Bo bym zrobił. Byście się ze mnie śmiali. Nie no, jak się śmiejecie, to tam spoko. Ja rozumiem, ja, ja też się śmieję z siebie, no nie? Kto się niby nie śmiał z takiego idioty. Jak widzieliście ten, jak widzieliście mój ostatni odcinek, mój ostatni, a drugi odcinek z Box P V P na Kidowicach, to ewidentnie widać, że jestem idiotą. Też tak, też taki dla beki zrobiony film, no nie? Taki mega fajny. Pole, serdecznie was zapraszam na ten film, jest mega śmieszny według mnie. Według mnie jest mega śmieszny, no bo jak można czegoś takiego nie wiedzieć, no? Dobra. Hop, hop. Pyk, tutaj, tutaj pyk. Hopsa. Hopsa. Yy... Nie, źle to zrobiłem. Źle to postawiłem. No nie, jestem głupi czasami. No. Hop. Hop. Dobra, pójdźmy dorobić te schody, no nie? Dobra, już wszystko bierzemy. Starczy dziesięć? Nie no, chyba nie starczy. Nie no, nie starczy na pewno. Zaraz wam pokażę normalnie efekt końcowy tego dachu, tej fajnej, tego fajnego dachu normalnie, no nie? To też jest fajne. O nie! O nie, sza! Tylko nie fantomy! Giń! Już ja pier... Jakie to jest trudne. Kur... Gdzie on jest? Tu. Dobra. Dobra, ho fantomie. Ho. O, tu jest fantom. Dobra, chodź tu. Ho pod dach. No. O kur... Ty, fantom się zbugował. Szybko. Budulec. Nie! Dajesz. Szybko, bo się zbudował fantom. Czy nie zbudował? Nie, nie zbudował, tylko się zbugował, no nie? Dobra. Rozwalę cię. Dostał. Dostał. Dostał lepę. Dobra. A masz. Jest, zginął. Ty, jeszcze dropnął.
O kur... Gdzie to jest? Ja, bo mi serca... Ej, bo ja padnę. To jak ja padnę na odcinku, to będzie lipa. Dobra. Lagi! Ja pierdolę. Ja pier... pająk się przyciśnie przecież. O kurde, tu jest pająk. Przecież pająk tu wejdzie. Dobra, co ja się boję? Mam tarczę porobione. Dobra. Niszczymy to. No, no zaś szkielet? Dobra. Mam błonę? Mam błonę. Okej. Okay. Co ja miałem? Ja skończyłem robić ten dach, czy nie? Ale żebym się rozkojarzył. Dobra, nie, nie skończyłem. W materiały idziemy. Dobra, sorry widzowie, ale postanowiłem, że będę się starał cięcie robić jak kaszlnę, no nie? Więc cięcie zrobiłem. Napiszcie widzowie, jak spędzacie lub spędziliście niedzielę. Myślę, że raczej spędziliście, bo ja to wrzucę mega późno albo w poniedziałek nawet, no nie? Więc no, nieciekawie. Mm-hmm. O kur... Ty poczekaj. Nie gadaj. Ale my się na styk teraz zrobiliśmy. Jeszcze niżej byśmy to zrobili, by była lipa, no nie? No ewidentnie byłaby lipa, no trzeba było, byłoby robić inaczej. Jo, ale tak na styk. Giga. Giga czar normalnie. No <laughs> idealnie żeśmy się wyrobili tutaj. Jeszcze obsydian tu jest, wy dobrze wiecie. O kurde. To jest obsydian i wy dobrze wiecie widzowie z czego. <coughs> Dobra, nie. Robimy to tak. Pyk, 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 pyk. Cyk, myk, cyk, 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 cyk. O kurde. Okej. Dobra, wiem jak to można by zrobić. Wiem jak to można spróbować odwalić. No tak, bo to jest woda. O kurczakaczki. Będzie lipa. Będzie ciężko i to mega.
Dobra, ja się z tym uporam i zaraz wracam do was. Dobra, jestem widzowie. No trochę to trzeba było się z tym uporać. Trochę się z tym uporać trzeba było, no nie, nie powiem. Za ten trud możecie oczywiście zostawić suba i łapkę w górę pod tym filmem. Bardzo. O, andezyt, no andezyt się przyda mega. To mogę w sumie sobie wykopać andezyt. O, miedź! Jak coś, jak gracie na Kidowicach, to miedź jest dość dobra, dość droga, jak się ją przepalicie. Blok miedzi to przede wszystkim kosztuje chyba półtora dolca, więc no, to jest dość dużo. Więc to się opyla według mnie. Dobra, nie no, zaraz trzeba będzie chyba kończyć ten odcinek, no nie? To też jednak trochę już trwa. Też nie chcę was jakoś zanudzać, widzowie, więc jednak no, jednak odcinek... Jednak to będzie taka seria odcinków bardziej, no nie? Myślę, że ze trzy odcinki będą chyba. Będzie dobrze. Hop, hop. Dobra, tutaj to zablokujmy lepiej. Jeszcze nam ktoś tu wejdzie. Tego byśmy nie chcieli. Dobra. Okej. Ogólnie to, jak, jak się pytacie, jaki mam zamysł na to, no nie, to to, to w sumie nie wiem, co będzie. Coś będzie. Może coś będzie, może nic nie będzie, też w sumie chyba będzie dobrze. Tu będzie farma, no nie? Tu się wkopię tak. Kopiemy się tak prosto. I tu będzie farma villagerów, no nie? Będą łóżka, będą villagerowie. Tu niżej będą już villagerzy normalnie. A gdzieś tu będzie się stał z łóżkiem villager z tym, z... z mendingiem. No. Ale mam nasyfione wokół. Pójdę jeszcze z wami, widzowie, ten. Dobra, sprzedam te rzeczy. Sklep. Nie to. Hop. Hop. Okej. Lecimy. Wrzucę to do pieca, idziemy na spawn i kończymy odcinek. No nie, bo odcinek też już dość długo trwa. Do pieca idziemy to wrzucić. Jedziemy. Hop. Urosły. O, urosły arbuzy. I to jak mocno. Super. Dobra, idziemy na spawn. Spawn. O nie, zbugowało mnie. Jak... Napiszcie w komentarzu, czy też macie tak. Mój kolega też tak ma na, na Kidowicach na survivalu.
No i cóż, pa widzowie, zachęcam do wejścia na Kidowice, do grania tutaj, bo fajnie jest nawet, przede wszystkim na box P V P. Jak widzicie z, z ostatniego odcinka, okazało się, że jest coś takiego jak bezpieczna strefa. Normalnie, kur, nie wiedziałem o tym, jak na serio. Pa widzowie.